Polonia, Polonia.
Radio. Radio. Radio Polonia. Dla was gra.
Dzień dobry, witamy wszystkich do ośrodku Whiteshell. Z Whiteshell Wielkiego. <laughs> Okay, hold on.
Słuchajcie, kochani, to piosenka dla wszystkich tych, którzy tego właśnie wieczoru chcą nauczyć się tańczyć.
No, iskry.
Po prostu. One, two, three!
Na raz, dwa, trzy, teraz! Come on! Go! Put your hands up, put your hands up!
Step by step i już po kroku będziecie wszyscy w szoku. Jak jedno lato w roku ja raz zatańczyć chcę. I widzę, jak skaczecie, jak nieba dotknąć chcecie. Przynajmniej wy umiecie, proszę, nauczcie mnie.
Jak zrobić krok do przodu, jak wyskok z pół obrotu, stanąć z tyłu czy z przodu, no i pobujać się, bo taniec to jest siła. Raz kobieta mi się śniła, co pięknie zatańczyła, a ze mnie śmiała się. Bo ja tańczyć chcę, może nauczysz mnie, jak tańczy się. Ja bujam się, bujam się, tańczyć chcę. Może nauczysz mnie, jak tańczy się. Ja bujam się, bujam się.
Powoli kumam czacze, być może zakozaczę. Już prawie dobrze skaczę, jak bałwan ruszam się. Patrzycie na mnie z boku, jak na rozmowy w toku. Być może już w tym roku tańczyć nauczę się.
I wy mi pomożecie.
Dzień gaśnie w szarej mgle. Wiatr strąca krople z drzew. Sznur kormoranów w locie splątał się, pożegnał ciepły dzień, ostatni dzień w mazurskich stronach zmierzch. Z jezior żagle zdjął mgieł porozpinał splot.
Szmer tataraku jeszcze dobiegł nas, już wracać czas. Noc się przybrała w czerń, to smutny lata zmierzch. Już kormorany odleciały stąd, poszukać ciepłych stron. Powrócą z wiosną na jeziora, nikt nas nie żegna tu. Dziś tak tu pusto już, mgły tylko ściga wśród sitowia wiatr. Już wracać czas. Mgły tylko ściga wśród sitowia wiatr. Już wracać czas.
I was walking in the sun, and the day had just begun. Oh, oh, oh yeah, I saw her walk along the beach, her perfect body within reach. Oh, oh, oh yeah, and when I heard what she had to say, she took my hand and we walked away.
Me tonight, oh, all night, tora, tora, tora. We stayed together for one night. She disappeared out of sight. Oh, oh, oh yeah. And as I walked along the sand, a different lady took my hand. Oh, oh, oh yeah. And when I heard what she had to tell, my heart began to melt. Tora, tora, tora. I will stay with you tonight. Oh, all night. Tora, tora, tora. You will stay with me tonight. Oh, all night. Tora, tora, tora. Tora, tora, tora. I will stay with you tonight. Oh, all night. Tora, tora, tora. You will stay with me tonight. Oh, all night. Tora, tora, tora. I will stay with you tonight. Oh, all night. Tora, tora, tora. You will stay with me tonight. Oh, all night. Tora, tora, tora. I will stay with you tonight.
Proszę Państwa, iskry, iskry, iskry jeszcze raz. Brawo, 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 bravissimo. Jeszcze jeden, jeszcze jeden utwór.
Brawo, brawo, Eszek, brawo again.
<laughs> To po węgiersku było, tak, Robi? Co powiedziałeś po polsku, co to znaczy?
Brawo, brawo, jeszcze raz brawo.
A teraz co posłuchamy?
Cygańskie.
Cygański, okej. Potrzebujemy jeszcze kilka, kilka minut. Może zagrzejmy jeszcze raz S P K Iskry do kolejnego tańca. Ale to tak słabo. O, to już lepiej, zdecydowanie. Zdecydowanie lepiej.